Kobyla Góra, po której będziemy dzisiaj spacerować, znajduje się w Małopolsce we wsi Chronów i wchodzi w skład Wiśnicko-Lipnickiego Parku Krajobrazowego. To tu w lesie, na szczycie stromego wzniesienia, znajdują się owiane legendami skałki chronowskie. To chyba najbardziej tajemnicza grupa skał na Pogórzu Wiśnickim. W legendach oraz wśród okolicznych mieszkańców zwane skamieniałym dworem. Z miejscowości Borówna prowadzi do nich oznakowana ścieżka edukacyjna o długości 3 km, mająca 9 przystanków. Zbudowana jest z piaskowców istebniańskich, to skała osadowa złożona z niewielkich ziaren, głównie kwarcu i spoiwa. Powstała kilkadziesiąt milionów lat temu. Ich kształt jest wynikiem procesu erozji i wietrzenia zachodzących na przestrzeni tysięcy lat. Rozciągają się one na długości kilkudziesięciu metrów i osiągają wysokość do około 2,5 metra. Od roku 1997 posiadają status pomnika przyrody nieożywionej. Szczytową część grupy skałek stanowi ambona skalna z tajemniczymi inskrypcjami. Według ludowych podań w zamierzchłej przeszłości miała znajdować się tu świątynia słowiańskiego bóstwa Swaroga. Inna legenda mówi, że to pozostałości po meczecie. Kolejna, że stał tu niegdyś dwór. Jak to w legendach bywa, rzucona została klątwa, która pozostawiła po sobie owe skały. Klątwę tą może zdjąć jedynie osoba, która odczyta tajemnicze znaki. Jak widać, do tej pory nikomu się to nie udało.
Skałki Chronowskie to ciekawe miejsce, które warto zobaczyć. To natura stworzyła je dla nas. Chociaż są tacy, którzy twierdzą, że stoją za tym jakieś tajemne, złe moce. Leżą nieco na uboczu, ale są to skarby wielkiej urody, godne podziwu ze wszystkich miar. Atrakcyjność tego miejsca to nie tylko cisza i piękno otaczającego nas lasu, ale także siły tajemne, które drzemią zamknięte w kamiennym wnętrzu i mogą obudzić w nas dreszczyk emocji.